Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi blisko 21 milionów złotych z Rządowego Funduszu Polski Ład ma trafić do Jasła. W Jedliczu odbyła się narada obywatelska o kosztach energii. Centrum Dziedzictwa Szkła w Krośnie zaprasza na wystawę Szkło Młodych. Kompatybilni. Blisko 21 milionów złotych z Rządowego Funduszu Polski Ład ma otrzymać Jasło. W ramach drugiej edycji programu miasto uzyskało dofinansowanie na rozbudowę mostu na ulicy Krajowickiej, budowę żłobka miejskiego oraz drogi na osiedlu Gądki.
To kolejne prawie 21 milionów złotych dla naszego miasta. Trzy ważne, oczekiwane przez mieszkańców inwestycje, poczynając od drogi łączącej nowy most na Gądki z ulicą Biecką. To odcinek, który wyprowadzi ruch z tych wąskich uliczek na osiedlu i pozwoli łatwiej przemieszczać się pomiędzy mostem a ulicą Rafineryjną, ulicą Słoneczną. Druga, też oczekiwana inwestycja to budowa żłobka. Nowy żłobek, którego miasto do tej pory nie ma, zlokalizowany na osiedlu na Kotlinę.
Rozbudowa mostu na ulicy Krajowickiej szacowana jest na 11,5 miliona złotych, z czego wysokość dotacji to 10 milionów 925 tysięcy.
Mamy 9 miesięcy od momentu przyznania promesy na przeprowadzenie postępowania, na ogłoszenie postępowania przetargowego.
Z pierwszej edycji programu inwestycji strategicznych do Jasła ma trafić blisko 15 milionów złotych.
Miasto już otrzymało prawie 15 milionów złotych na dwie ważne inwestycje. Jedna z nich to budowa lodowiska sztucznego, druga inwestycja to odwodnienie terenu w Warzycach, a konkretnie pierwszy etap tego odwodnienia. Tutaj dobra wiadomość jest taka, że rozstrzygnęliśmy postępowanie przetargowe na realizację tego zadania i będziemy przystępować do jego realizacji. Czekamy jeszcze z drugim zadaniem. Tutaj mamy czas do połowy sierpnia.
Łącznie w ramach drugiego rozdania programu inwestycji strategicznych samorządy z terenu powiatu jasielskiego mają dostać ponad 117 milionów złotych. Po blisko 2 latach przerwy siedziba Jasielskiego Muzeum została ponownie otwarta dla zwiedzających. Remont budynku przy ulicy Kadiego wyniósł ponad 4 miliony złotych. Zmodernizowano sale wystawowe i zaplecze administracyjne, a przede wszystkim dobudowano piętro, zwiększając przestrzeń wystawienniczą instytucji o 50%.
Wzbogaciliśmy się o nową przestrzeń wystawienniczą, o nową fantastyczną salę, która jest idealna do prezentacji sztuk plastycznych.
Od początku przeznaczyliśmy ją przynajmniej w części na malarstwo Jana Wodyńskiego, dla którego przed remontem naprawdę nie było po prostu miejsca. Urządziliśmy tam wystawę czasową. Ja myślę, że ona będzie ewoluować, ale w jakiś sposób ten Wodyński zawsze tam będzie obecny, w mniejszym lub większym stopniu. W tej chwili cała sala jest poświęcona Janowi Wodyńskiemu. Jest tam dokładnie 100 prac.
W budynku Muzeum Regionalne w Jaśle funkcjonuje od ponad 30 lat. Siedziba powstała na bazie dawnego domu doktora Stanisława Kadiego.
Tam dalej zostają nasze biura, magazyny. Natomiast dzięki temu, że budynek został zaopatrzony w taki podnośnik dla osób niepełnosprawnych, stał się praktycznie dostępny dla każdego. Czyli można się po nim swobodnie poruszać, jest wejście, jest parking, miejsce parkingowe dla osoby niepełnosprawnej. W związku z tym myślimy, że też i ta grupa osób, która wcześniej miała trudności z odwiedzeniem naszego muzeum, będzie miała możliwość z niego skorzystać.
Na odwiedzających Jasielskie Muzeum czekają także odświeżone ekspozycje stałe.
Sala etnograficzna zyskała nowe światło, nową przestrzeń, zyskała podział na takie kwartały, w których prezentujemy dawne rzemiosła. Między innymi jest to tkactwo, jest to ceramika, jest to kowalstwo, jest też miejsce na rzeźbę ludową, jest wydzielony kącik sakralny, gdzie prezentujemy najstarsze rzeźby, najstarsze obrazy. Jest oczywiście gablota z obrzędowością wielkanocną, planuję również oczywiście z gablotą bożonarodzeniową. Na środku sali wyeksponowane są stroje ludowe, tak aby było widać motywy wyszywane i z przodu, i z tyłu.
W dawnej sali wystaw czasowych prezentowane są zbiory sztuki sakralnej. Modernizację przeszedł również gabinet doktora Kadiego.
Chcieliśmy pokazać doktora jako kolekcjonera, bo to był taki wnętrze mieszczańskie, prawda, które miało oczywiście swój smak, ale chcemy pokazać pełnię jakby zbiorów doktora. Zakupiliśmy nowy sprzęt wystawienniczy, zostało to troszkę przearanżowane, a przede wszystkim chcemy zrealizować ten aspekt, który się nazywa ukryte skarby. I staramy się na każdej ekspozycji pokazać to, co zalegało często nasze magazyny, a dzisiaj mamy to szansę pokazać. I marzeniem jest to, żeby te ekspozycje ciągle zmieniać, ciągle kogoś, kto odwiedzi nasze muzeum, zaskakiwać.
Remont siedziby Jasielskiego Muzeum został dofinansowany ze środków unijnych. W Jedliczu odbyła się narada obywatelska o kosztach energii. Inicjatorem spotkania był Urząd Gminy Jedlicze, który do współpracy zaprosił Fundację Stocznia.
Jest to jedna z wielu narad, które odbywają się w całej Polsce. Jako Fundacja Stocznia prowadzimy Proces rozmowy ze wszystkimi Polakami na temat rozwiązań dla problemu ubóstwa energetycznego, na temat rozwiązań, które mają zredukować bądź zlikwidować to ubóstwo energetyczne.
To jest jeden z elementów budowania szerokiej świadomości. Chcemy tutaj nawiązać do możliwości transformacji energetycznej, do możliwości pozyskiwania środków na różne działania proekologiczne, a jednocześnie pozwalające obniżyć koszty na przykład utrzymania gospodarstwa domowego, jeżeli chodzi o zużycia mediów, które są naszymi głównymi źródłami obecnie energii. Transformacja energetyczna jako ten czynnik, który również wpływa, i powrócę na jakość powietrza, w którym żyjemy, może się odbywać na każdym poziomie, także naszym, lokalnym, w każdej miejscowości. Małe miasto, wieś ma tutaj swoją rolę do odegrania.
Temat ubóstwa energetycznego jest bardzo nowy w Polsce, nie jest zdiagnozowany, dopiero to się rozpoczyna, więc wydaje nam się, że to jest taki ważny kamyczek w tej całej rozmowie, a w zasadzie w rozpoczęciu jej. Potrzebne są systemowe, długofalowe rozwiązania, dobre przykłady istnieją w całej Europie, więc po prostu tak staramy się też wyedukować tymi spotkaniami no, nas wszystkich tak naprawdę, którzy mało wiemy o tym, możemy pomóc sąsiadowi, możemy razem we wspólnocie coś zrobić. Więc oczywiście są to też rozwiązania na poziomie samorządowym, wojewódzkim, krajowym, więc właśnie o tych wszystkich rozwiązaniach chcemy rozmawiać.
Miasto Marzeń to wystawa inaugurująca obchody 40-lecia istnienia Krośnieńskiego Biura Wystaw Artystycznych. Prezentuje wizję i fantazję o mieście, którego nie ma.
Zostałam zaproszona przez Ewelinę Jurasz, dyrektorkę BWA w Krośnie, która chciała stworzyć taki rozbudowany program obchodów 40-lecia. No i oczekiwała ode mnie i zaprosiła także Magdę Ujmę, krytyczkę sztuki, kuratorkę, żebyśmy zaproponowały coś takiego specjalnego. A więc moją propozycją było Miasto Marzeń, wystawa o mieście i o marzeniach rozumianych w taki dwojaki sposób. Marzenia projektowe, wizje urbanistyczne, architektoniczne, no i marzenia takie śnienie na jawie, wyobrażanie sobie, błąkanie się po mieście.
Wyobrażam sobie, że jest to taka wystawa zupełnie nietypowa. Po pierwsze dlatego, że wychodzi poza mury samej galerii. Główna część ekspozycji dotycząca właśnie wymarzonego miasta jest w naszej sali wystawowej, ale jest jeszcze kilka punktów w przestrzeni rynku, w witrynach sklepów, zwykle witrynach opuszczonych, które również opowiadają o takim mieście, jakim ono jest. Faktycznie jest to poezja, instalacje, często wideo, będzie też performance.
W galerii prezentowane są także projekty modernistycznego architekta Alfreda Jana Kołdera.
Mamy tutaj niezwykłą okazję oglądać jeszcze wcześniej nieprezentowane projekty tego architekta. Też projekty niezwykłe, ponieważ często były to prace bardzo wizyjne, wizjonerskie, dlatego też stały się one częścią tej wystawy Miasto Marzeń. I też tutaj te prace Alfreda Jana Kołdera połączyliśmy z pewną ideą, planem zmiany miasta stworzoną przez architekta urbanistę Romana Felińskiego jeszcze w 29 roku. I co jest intrygujące, ten plan był bardzo wizjonerski, bardzo współczesny, nawet jeśli dzisiaj go odczytujemy, i też do dzisiaj inspiruje architektów.
Wystawa będzie dostępna dla zwiedzających do 26 czerwca. Prace młodych polskich twórców szkła można oglądać w Centrum Dziedzictwa Szkła w Krośnie. Na wystawę Szkło Młodych Kompatybilni składa się kilkadziesiąt obiektów szklanych, m.in. rzeźb i witraży autorstwa studentów i absolwentów kierunku Sztuka i Wzornictwo Szkła Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Ekspozycja ukazuje nowe tendencje.
Mamy najróżniejsze prace. Staraliśmy się wybrać też prace, aby pokazywały jak najszersze spektrum naszego działania. I szukałyśmy takich prac, żeby były różnorodne, żeby pokazać jak najwięcej technik, jak najwięcej tematów.
Szkło Młodych to projekt realizowany przez wrocławską ASP od około 30 lat. W latach 90. XX wieku wystawa była wydarzeniem cyklicznym. Jej ostatnia edycja miała miejsce w 2006 roku.
16 lat przerwy i wznawiamy teraz wystawę, więc pokazujemy też pracę absolwentów, którzy też już pracują na akademii na przykład. Więc jest to takie szerokie spektrum. Zderzają się prace studentów pierwszego roku z pracami już zaawansowanych artystów. Także jest tutaj bardzo taki duży, nawet nie chcę powiedzieć, że jakiś przeskok, a nie jakaś granica, jakaś przepaść, ale jakby one się między sobą wypełniają, dopełniają i podbijają jedna drugą.
Wszyscy się cieszą z tej reaktywacji, dlatego że mamy teraz naprawdę prężnie działających, fantastycznych młodych twórców i taki potencjał ekspozycji, gdzie możemy pokazać właśnie spektrum ich zaangażowania w różne działania twórcze, a przecież one się od tych 16 lat pozmieniały bardzo, dlatego że warunki w Akademii Sztuk Pięknych zmieniły się diametralnie. Mamy hutę szkła, możemy działać hutniczo, mamy neon jako zupełnie nową kategorię wypowiedzi twórczej w szkle i mamy różne techniki, które właściwie są technikami eksperymentalnymi i możemy w ramach tych eksperymentów pokazać już gotowe realizacje.
My zawsze jesteśmy bardzo chętni, bardzo otwarci na takie inspirujące dla nas wydarzenia jak ta wystawa. Trudno ją opisać. No, trzeba przyjść i zobaczyć, co tutaj jest.
Wystawa Szkło Młodych Kompatybilni będzie prezentowana w krośnieńskim CDS-ie do 28 czerwca.